Jak widzicie, plan się udał. Także jestem siódmy dzień. Jak opowiadałem wczoraj obudziłem się rano tak jakby przeziębiony. Takie miałem pierwsze objawy choroby. Postanowiłem jednak przyjść wczoraj na morsowanie, zrobić zanurzenie i sprawdzić teorię, czy te choroby, które nam się przytrafiają, są z zimna, czy może z czego innego. A cały mój eksperyment był zainspirowany różnymi materiałami, które ostatnio czytałem i słuchałem na temat germańskiej medycyny, czyli to, skąd tak naprawdę te choroby nas dopadają. I germańska medycyna mówi, że po pierwsze choroba jest procesem naprawczym, czyli mieliśmy jakiś ciężki okres, ciężki moment w naszym życiu, poddaliśmy nasze ciało jakimś dużym przeciążeniom i choroba przychodzi nam na ratunek, mianowicie mówi, że basta, trzeba odpocząć. Więc zamiast się poddawać i faszerować ewentualnie jakimiś lekarstwami, postanowiłem przyjść na morsowanie, a po morsowaniu wrócić i zrobić sobie po prostu wolne. Po czym poszedłem do łóżka i poszedłem odpocząć, ale odpocząć w nietypowy sposób, ponieważ zrobiłem sobie ćwiczenie oddechowe oraz medytację i zmieniłem swoje nastawienie, ponieważ co się przeważnie dzieje z nami, co robimy, jak dopada nas osłabienie, no to wtedy się katujemy, bo przecież mieliśmy tyle do zrobienia, tyle sobie zaplanowaliśmy, tyle już zrobiliśmy, a tu organizm nie daje rady i poprzez osłabienie nadchodzącą chorobę mówi nam basta. A my wtedy co? Bierzemy sobie jakieś środki w postaci ibupromów, paracetamolów i tego typu szybkich wspomagaczy i zamiast uszanować to, że ciało mówi stop, to jeszcze sobie dorzucamy więcej i się bardziej katujemy. Więc mając już tą wiedzę, postanowiłem sobie odpuścić i uszanować swoje ciało w takim sensie, że powiedziałem: ok, miałem ostatnio intensywne dni, może za szybko, może za dużo wziąłem na siebie, morsowanie dzień w dzień, może to jest za dużo dla mojego ciała, może za bardzo się też psychicznie katowałem, więc postanowiłem sobie odpuścić i dać sobie przyzwolenie na to, że mogę być osłabiony. No i położyłem się spać W takim stanie, że nie wiedziałem, jak rano się obudzę, bo było już tak naprawdę, że kiedyś podejrzewałbym, że obudzę się rano z przeziębieniem. Ale rano obudzę się w całkiem, całkiem dobrej formie. Powiedziałbym nawet w bardzo dobrej formie. I dlatego dzisiaj jestem niestety dzisiaj sam, ale będzie to fajne ćwiczenie na poprawę, jakby na skoncentrowanie się na sobie, ponieważ zawsze jak jest tłum, to jest takie, że to odwraca uwagę od samego siebie, od swojego zimna, a dzisiaj będę tutaj sam i będę doświadczał zimna samemu. Słuchajcie, jedziemy ostro z tym, 7. dzień, także już tydzień mija, ciężko uwierzyć. Dopiero 7 dni, a ja czuję się, jakbym tu już miesiąc działał. Także jak się robi takie dziwne rzeczy, to ma się wrażenie, że życie jest dłuższe. Także będę zapewne montował to tak, żebyście w tle zobaczyli, jak wchodzę do wody, bo nie chcę, żeby te filmiki były za długie. Także dzisiejszy odcinek sponsoruje Germańska Medycyna oraz metoda Wima Hofa, ponieważ to Wim Hof i studiowanie jego materiałów i to, co on robi, to jak udowadnia, że siła umysłu potrafi totalnie inaczej wziąć czynniki zewnętrzne i rozpracować to i zrobić całkiem inaczej. Także wrzucę w opisie tych filmów parę linków do Wima Hofa, do germańskiej medycyny, a ja osobiście na sobie będę testował dalej. Także do zobaczenia jutro. O tak. 2 minuty. Bardzo spokojny oddech. Uczucie w ciele. W porównaniu do tego, co było na początku, bardzo przyjemne, lekkie szczypanie. Także jestem mega, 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 mega podjarany tym, co czeka mnie w następnych dniach. Do zobaczenia.